Dobry wieczór, moje kochane dzieci. Zapraszam Was do krainy bajek Dziadzia Bogusia z Görlitz. Aldona Latosik opowie nam o Straży Pożarnej. Straż Pożarna 998. Krzysiu bawi się w strażaka. Właśnie dostał wóz strażacki. Głośny sygnał ma zabawka, barwne lampki i odblaski. Tuż za szybą ptak przeleciał, chłopiec w okno spojrzał żwawo. Nie chciał wierzyć własnym oczom, gdyż dym właśnie zauważył. Krzyś do straży zna już numer 2 dziewiątki i ósemka. Chłopiec widział kiedyś pożar i ten numer zapamiętał. Dzwoni, choć się denerwuje, nie wie, czy sobie poradzi. Szybko numer wystukuje. Słucham, tu komenda straży. Dyspozytor na dyżurze pyta szybko, co się stało. Tam się pali ogień duży, dach zajęło prawie cały. Gdzie się pali? Adres znasz? Znam, to w samym środku rynku. Ile, chłopcze, ty masz lat? Jeszcze nie skończyłem 6. Już wysyłam wóz z ekipą. Ty mi powiedz jeszcze, proszę, trudno było zapamiętać numer 998? Nie, to tylko 3 cyferki, więc nauczyć się jest łatwo. To wysiłek jest niewielki, za to bardzo jest przydatny. Na sygnale auto jedzie, kolor ma jak piękny mak, straż drabinę długą wiezie, po niej wejdą ponad dach. Z góry strumień wody puszczą albo gęstą białą pianę, groźny płomień wnet zaduszą, by nie poszedł ogień dalej. Krzyś się poczuł bardzo dumny z tego, że znał numer straży. Cyfry 998 zapamiętać musi każdy. No już jest po pożarze. Wszystko ugaszone, więc możemy spokojnie udać się do naszych łóżeczek i zasnąć pięknym, kolorowym snem. Dobranoc.